No właśnie, Kamerun. Kamerun to jest taki kraj, który mi się zawsze wydawało, że to jest taki interesujący, silny dosyć kraj jak na Afrykę. Tutaj na tej liście krajów afrykańskich jest w górnej. Oczywiście na tej liście kraje afrykańskie to jest lista 190 państw. Ostatnie 30 parę państw na tej liście to są państwa afrykańskie głównie, z wyjątkiem jakiś tam Jemen, Korea Północna, Afganistan. To są to same kraje afrykańskie, różne Burkiny Faso i tak dalej, ale Kamerun nie jest na miejscu właśnie 170, 180, 190, tylko na miejscu 155. Jest to kraj 3 razy bogatszy od Gambii, jest oczywiście też jednocześnie 4 razy biedniejszy od Gabonu, ale jest 3 razy bogatszy od Gambii. Więc nie jest to taki biedny kraj, tak? No, trzy razy bogatszy od Gambii, 3 razy biedniejszy od Gabonu. Tak by pasowało, bo Gabon jest 9 razy bogatszy od Gambii. Pasowałoby. No i teraz, czyli to jak na Afrykę nie jest biedny kraj. Ma trochę ropy naftowej, więc powinien sobie jakoś radzić. Mieszkańców jest dużo, to jest duży kraj, 25 milionów. Na południu graniczy z Gwineą Równikową, bogatą, i Gabonem, też bogatym, więc to są też kraje roponośne i te złoża ropy naftowej są wspólne dla właśnie tych trzech krajów. Więc teoretycznie powinno dobrze iść. Kamerun z racji tego, że ma 25 milionów mieszkańców, no to też jest widoczny w piłce nożnej, ma pieniądze, żeby ich tam szkolić. Także Kamerun jest raczej takim, mi się wydawało, taka opowieść sukcesu. A mimo to dostałem niedawno coś takiego. Zobaczcie. Polska Fundacja dla Afryki zbiera na budowę szkoły w Kungulu w Kamerunie. Chcemy się uczyć. Melanie ma 3 lata i starsza siostra nie chodzi do szkoły, bo musi się nią opiekować. Siostry, jak większość dzieci w buszu, jedzą raz dziennie awokado prosto z drzewa, więc jest nie lada gratką. Dziewczynki dużo rzadziej niż chłopcy chodzą do szkoły. Pracując z rodzicami w polu, zajmują się młodszym rodzeństwem. Czytam dalej. Zajmują się młodszym rodzeństwem. Zostają kobietami w wieku 13-14 lat.
Gdy są w wieku 16 lat i nie mają dzieci, własnych dzieci, to jest to źle widziane. Małżeństwa są oczywiście aranżowane przez dorosłych. Nie chcą, by nazywać ich pigmejami. Są to dla nich poniżające określenie, oznaczające mały chłopak, niedorostek. Sami zwą siebie baka, baka. Lubią też określenie dzieci lasu. Tutaj jest więcej pigmejów, czyli właśnie w ogóle to są chyba te rejony, gdzie podobnie jak w Gabonie, Bantu, duże rosłe chłopy, które przyszły w XV wieku, wcześniej trochę, w XIV wieku, zdominowały pigmejów, którzy są mali i na niższym poziomie organizacyjnym. Życie w lesie Baka są najlepsi, są znakomici w polowaniach, w nykach, połowie ryb, zbieraniu darów lasu. Charakteryzuje ich nieprawdopodobny instynkt. Wchodzą na najwyższe drzewa, na które nikt nie wejdzie. Zbierają miód. Baka żyli w lesie i z lasu. Przez wiele pokoleń nie mieli styczności z innym ludem. Ale wtedy jeszcze były słonie i były drzewa. Teraz nie ma drzew? Na słonie polowali, kopiąc w ziemi ogromne pułapki. O kurde. Jak robi słoń? O, coś takiego. Na słonie polowali, kopiąc ogromne pułapki, znając w lasach każdą roślinę, każdy liść. Wiedzieli, co jest jadalne, co nie. Jadali też węże i małpy. Węża potrafili zauważyć z 20 metrów. Teraz, gdy lasy są przetrzebione, nie mają z czego żyć. Drzewa zostały wycięte, wywiezione do Europy, zmienił się cały ekosystem. Pouciekały pszczoły, brakuje wielu roślin, brakuje miodu. Zniknął las zatrzymujący wodę, więc ryb też brakuje. Baka, którzy żyli w buszu, musieli z niego wyjść. Kontynuowali swoją koczowniczą tradycję. Gdy chcieli osiedlać się we wsiach dominującego ludu Bantu, pojawiały się konflikty. Nie chciano ich przyjmować, byli wykluczani, wykorzystywani. Z czasem zaczęli pracować na polach czy budowach dla Bantu za darmo, jedynie za jedzenie. Czasami zapłatą za dniówkę były dwie szklanki bimbru. Bantu z kolei kazali sobie płacić, na przykład za przeczytanie dokumentu żądali 2 dni pracy. Pojawiały się też zwykłe życiowe problemy. Żyjący tradycyjnie Baka nie znali francuskiego, nie mieli dowodów osobistych, nie umieli czytać ani pisać. Bo trzeba przypomnieć, że Kamerun był najpierw kolonią tą portugalską, potem niemiecką, a po I wojnie światowej francuską.
Nie znali francuskiego, nie mieli dowodów osobistych Baka, czyli Pigmeje. Wielu z nich nie trzymało w ręki nigdy ołówka ani długopisu. Dzieci nie chodziły do szkoły, aż pewnego dnia misjonarze usłyszeli od Baka: chcemy być tak jak oni, jak Bantu. Mieli dość wyzysku, chcieli się uczyć. Zgromadzenie braci szkolnych od wielu lat prowadzi w Kamerunie 13 szkół dla Baka. Tam, gdzie dzieci uczą, we wsiach jest coraz łatwiej się porozumieć, spada analfabetyzm, coraz więcej osób zna język francuski. Co najważniejsze, zwiększa się świadomość. Szefowie wsi chcą mieć u siebie szkoły. Te podstawówki dające zaledwie kilka klas nauki, ale są tacy, którzy idą później do szkoły średniej. Wzorcowa wioska. Brat Marek opowiada. Znam szefa wsi Baka, który był naszym dawniejszym uczniem. Skończył, zawsze uważałem, że jedyne, co robi sensownego Kościół katolicki, to te misje plus pielgrzymki do Santiago de Compostela, że ludzie poznali trochę świat. Brat opowiada, znam szefa wsi Baka, który był naszym dawnym uczniem. Skończył podstawówkę, a potem pierwszy poziom szkoły średniej. Tutaj jest też, żeby ludzką twarz to pokazać. Szef wsi o imieniu Amumba wierzy, że szkoła daje mądrość i rozszerza wiedzę. Ubolewa, że nie wszystkie dzieci chodzą do szkoły. Wiele z tych, które chodzą, skończy tylko 4 klasy podstawówki. Abi ma 15 lat, jest siódmy z dziewięciorga rodzeństwa. Jego rodzice uprawiają maniok, plantany i makabo. Chciałby być inżynierem i budować domy. To są oni. To jest dobry zabieg, żeby pokazać ludzką twarz problemu, prawda? Także o to chodzi. Ale edukacja zmienia życie. Baka stara się przetrwać rodzinami, uprawiając pola. Starają się przetrwać manioku, kukurydzy, bananów, brakuje wody, przeciętnie chodzą 2 lub 3 kilometry po wodę. Leczą się sami, ich medycyna jest jednak na dobrym poziomie, znają wszystkie zioła, korzenie, kory z drzew i tak dalej. Leczą malarię, tyfus, chory żołądek. No nieźle. W każdym razie tutaj jest, jak ktoś chce wesprzeć, to tu jest fundacja. Tak to wygląda. Natomiast no, jakby nie patrzeć, to ja się zastanawiałem, jak to jest możliwe, no to teraz już wiem po dostaniu tej ulotki na pocztę. Dlatego zdecydowałem, że Kamerun będzie taki trochę wcześniej omówiony niż inne państwa, bo z tego wynika, że problem ma korzenie rasistowskie, tak byśmy to nazwali, gdyby to było w Europie. Byśmy się nie pierniczyli z tym, tylko to jest rasizm. Rasizm Bantu wobec Baka, wobec Pigmejów. Tak, czyli krótko mówiąc, to jest problem, któremu oni sobie sami jako państwo zawinili. Znaczy nie Baka, tylko Bantu zawinili.
I tak to po prostu wygląda. Także stąd ten problem. Warto zdać sobie z tego sprawę, że to nie jest tak, że ten problem sam z siebie zrobił, bo jest bieda, bo jest bieda, bo jest bieda. Nie, to jest problem rasistowski. Bantu prześladują Baka. I teraz wiecie co? Jak były czasy apartheidu w Afryce Południowej, to tam też są ludy Bantu, bo Bantu to największy lud w Afryce, tak przy okazji. Oni sięgają, po całej Czarnej Afryce są rozsiane ludy Bantu. I Bantu to także jest rdzeń ludności właśnie w Gabonie, właśnie w Kamerunie, jest ich także bardzo dużo w Afryce Południowej. Kiedy był apartheid, to Bantu byli tak pewni siebie w konfrontacji właśnie z Bushmenami i tam nie ma pigmejów, tylko są te drobniejsze ludy, to są Bushmeni i Hotentoci. Bushmeni i Hotentoci. I Bantu będą, jakby to powiedzieć, co oni tam robili? No oni się nie czuli nawet poddani temu apartheidowi tak bardzo, Bantu często, ponieważ oni sami dominowali nad pozostałymi czarnymi. A to o tym pisał bardzo ciekawie taki konserwatysta Erik von Kuehnelt-Leddihn, który często kręcił na różne tematy, ale na ten temat raczej nie. I on napisał taką książkę Ślepy Tor, którą kupiłem kiedyś, jak jeszcze byłem pod wpływem korwinizmu. I tam takie książki właśnie były, takie prawicowe o ogólnie historii. I tam było o tym, że lud Bantu nawet nie czuł, że jest prześladowany przez białych, przez tych Afrykanerów, czyli tych Holendro-Anglików z południa, bo oni uważali, że taki białas to jest żałosny, bo tak, autobus nie przyjedzie, a ten już zrozpaczony. A Bantu po prostu drałuje perpedes, tak, pieszo 15 kilometrów i nie problem. Po prostu. Więc to białas jest żałosny, a nie my. I wyżywali się także na ludach takich jak Hotentoci i Bushmeni. A tutaj mamy tych samych Bantu, wiele, wiele mil na północny zachód w Kamerunie, którzy się wyżywają na ludzie Baka, na Pigmejach. Zaczynam rozumieć, skąd te problemy w Afryce. Tu nie chodzi tylko o małą ilość zasobów, bo akurat Kamerun ma ropę naftową i tak dalej. Tu nie chodzi tylko o ilość zasobów. Zaczynam rozumieć, skąd te problemy. Nigdy nie byłem ekspertem od Afryki, ale Jak tak się przyjrzeć bliżej, to no oczywiście niezależnie od tego, jak jest geneza tych problemów, czy to chodzi o rasizm ludów Bantu wobec Pigmejów, wobec Baka, czy też inne by były problemy, to i tak oczywiście warto wesprzeć, ale nic się nie dzieje bez przyczyny. No dobrze, słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o Kamerun. Jutro będzie ta nasza dyskusja, Forum Zachód. Będziemy mówić o amerykańsko-europejskich relacjach. Przy okazji zachęcam do wsparcia mnie na Patronite. Ostatnio kilku patronów odpadło, nie wiem czemu, może się z czymś zniechęcili. W każdym razie takich drobniejszych i nowszych, ale mimo wszystko to nie wiem czemu, tak? No i też jeżeli Kamerun to dawna kolonia francuska, więc zachęcam także do wsparcia, no wsparcia też, no w sumie tak, przez kupienie mojej historii Francji bez mitów. Ja tam dużo o Afryce nie pisałem, bo nie czuję się, no troszkę o Algierii, nie czuję się ekspertem w tych dziedzinach. Raczej tak bardziej geograficznie podchodzę do tych spraw niż historycznie. No ale tak się zastanawiam, czy to, że te ludy Bantu tam dominowały, czy to miało jakiś wpływ też na te kolonialne sprawy. Ale warto na to spojrzeć też. I co jeszcze Kamerun produkuje oprócz ropy naftowej? To jeszcze sobie zobaczymy. W ogóle Baka mieli kiedyś własne takie państewko tam, ale to się potem kultura Sao tak zwana, ale to niewiele z tego wynikło. Tak patrzę, ale nie. Generalnie te ludy Bantu całkowicie dominowały, także w tym walce antykolonialnej i tak dalej. W czasie I wojny światowej Brytyjczycy pomagali Francuzom administrować, robiąc to z Nigerii i po I wojnie światowej to samo, to jest ciekawa rzecz. W latach 60. i 70. wdrażano tam raczej coś, oni nazywano to planowym liberalizmem, czyli to nie był kraj poddany komunistycznym eksperymentom, tylko raczej keynesistowskim, dlatego pewnie ten kraj trochę lepiej stoi niż większość krajów dookoła. Ale się mówi, że no jest upolityczniony bardzo ten kapitalizm lokalny. Kryzys w połowie lat 80., spadające ceny ropy, korupcja, mocne protesty w 2008 roku.
Też islamistyczne grupy terrorystyczne Boko Haram porywały dzieci ze szkół w 2014 roku. Także to nie jest kraj spokojny niestety. To też pewnie nie pomaga. Zobaczymy jeszcze, jak bardzo dominuje Bantu nad Baka. Tego nie ma, niestety. A jest osobny artykuł, zobaczymy. Są też mieszanka pół Bantu, połowiczni Bantu, 38%. Baka Pigmeje Baka to tylko 18%. No tak, to są całkowicie zdominowani. Jest jeszcze lud Fulani, głównie górski, islamski, Fulani, 14%. Tak to wygląda. Także co szósty mieszkaniec jest albo Baka Pigmejem, albo Fulanem. Albo Fulanem. To jest ten ród Fula z kolei. No bo o Baka była mowa tutaj. Także co ciekawe w historii, ja tutaj patrzę historię kolonialną, ale nigdzie nie ma o wpływie, czy na przykład nie ma czegoś takiego, że nie wiem, że Brytyjczycy wsparli się na Baka, czy coś takiego. Nie, nie, nie ma czegoś takiego tutaj. Traktowano ich jakby łącznie. Tak to wygląda. No nic, to byłoby na tyle. Mówi się zarówno po francusku, jak i po angielsku, ale po francusku powie 70%, powie coś, 30% niemieckojęzycznych praktycznie nie ma. No bo to było zbyt dawno.
Muzułmanie są chyba bardzo podzieleni, bo są podzieleni na sufich, salafich, shia i non-denominational, czyli takich po swojemu. Z tego wynika, no ale że Boko Haram tam w ogóle coś robi, jak jest tak mało tych muzułmanów. Ciekawe, czy muzułmanie wyróżniają, czy porywają dzieci Baka, czy dzieci Bantu do szkół i ten ze szkół. No co zrobić? Ale nie ma też nic o tym, jak oni próbują sobie z tym radzić, ale to chyba nie jest taki problem jak w sąsiedniej Nigerii. W sąsiedniej Nigerii to wiecie, nie? Boko Haram robi co chce w całej północnej części Nigerii. Tutaj nie ma niczego takiego. Może ta baza muzułmańska jest za słaba, nie? Bo tylko co szósty, bo żeby mieć islamskich świrów, to musisz mieć w ogóle muzułmanów. W Nigerii to jest prawie połowa mieszkańców, a druga połowa anglikańska. A tutaj masz tylko co szósty jest. No, w każdym razie taki dziwny kraj kontrastów. Troszkę też rasistowskiego wyzysku. Baka przez Bantu. Ciekawe, czy Bantu też kłócą się z Fulani. To jest jakby trzeci lud cały. De facto tak naprawdę to aha, Baka są, oni byli w lasach, lasy zostały przetrzebione i oni są po całym kraju rozprzestrzenieni, Baka, Pigmeje. A Fulani są w górach, więc Fulani by spokojnie mogli zrobić własne państwo. Stąd pewnie te Boko Haram im tam po niektórym z nich przychodzi do łba. No nic, słuchajcie, tak to wygląda. Także to by było na tyle. Jeżeli chodzi o sprawy francuskie, kolonialne, no to polecam tutaj moją historię Francji bez mitów. A tymczasem, jak to mówi lepszy komentator, ja się z wami żegnam i do jutra. Trzymajcie się. Hej, hej!